Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Miłek. Jak słyszycie, mam nowy mikrofon. I dziękuję za to, co wbiliście pod ostatnimi filmami. Pod tym specjalem 16 łapek w górę, pod tym następnym 6 łapek w górę. A tak a propos, dostałem 3 maile w poszukiwaniu kierowcy z własnym sprzętem. Potrzebuję gotówki i nowiutka ciężarówka. Do tej ciężarówki może obejrzymy ją, ale jeszcze w komentarzu napiszcie, którą zdolność wybrać. Obejrzyjcie i powiedzcie, które wybrać. Ja bym chyba wziął ekologiczna jazda i delikatny ładunek, ale zobaczymy, jak to będzie w komentarzach. No więc idziemy obejrzeć tą ciężarówkę, a później wejdziemy i zobaczymy, jakie są zlecenia na dziś. Zobaczymy, ile ta ciężarówka ma koni. I to chyba będzie, to jest ta. On ma 310. Tutaj moment obrotowy, skrzynia biegów, zbiornik paliwa, 1300 litrów, 4 koła, razy 2 z tyłu. Jakie mamy tutaj zamówienia? Kabina, to wszystko musimy odblokować. No tutaj jedyny za 16 tysięcy. Tutaj normalne, wnętrze. Ciekawe, jaki jest licznik, nie wiem. Jak już to bym wziął sobie tą flagę albo tą, bo to mi się bardzo podoba i ta. One są takie polskie. Tutaj są jeszcze tablice. Tutaj są takie, możemy na tym zamontować lampy lub w późniejszych czasach inne rzeczy. Tutaj zderzak, tutaj kolejny, tutaj podest, tutaj opona, tutaj jest felga, tutaj zbiornik, osłona, tutaj jest opona, tutaj felga, a z tyłu nic nie możemy zmienić. Tutaj jeszcze tłumik zapomniałem. No i to tyle tutaj, więc dużo do zrobienia tutaj nie ma. Tutaj można jeszcze kierownicę i zamontować takie rzeczy. Tutaj możemy zamontować na przykład takie. No, tutaj możemy się przespać. Tylko w teorii. No, ale nie kupimy jej, dlatego że jeszcze nas nie stać, a kredytu wolałbym nie brać, więc będziemy robić po prostu, dopóki nas nie będzie stać zlecenia. Zobaczymy, jakie dzisiaj najdroższe jest zlecenie. Jest to 3700 euro. I to będzie z Warszawy do Katowic.
Przyjmujemy. Tak jak mówiłem, będziemy dostawy zlecenia tak jeden na jeden odcinek, a dzisiaj, a jeśli pod tym filmem bo dzisiaj wlecą na kanał dwa filmy z Eurotrucka, dlatego że no, nie było dawno filmów, dlatego że miałem trudną sytuację, musiałem dużo rzeczy nadrobić. Znaczy nie jest on związany ze szkołą, ale no komputer jeszcze mi trochę nie współpracował, musiałem go naprawiać, więc no teraz się pojawią dwa i jeśli łącznie przy tym i przy następnym będzie powyżej 10 łapek w górę, to pojutrze na kanał wleci symulator farmy. Więc chyba ta oferta jest no, opłacalna, bo wystarczy, że pozostawicie pod tym i tamtym filmem jedną łapkę. Jeszcze nie pamiętajcie o subskrypcji, bo mamy ich aktualnie 79, a fajnie by było, gdybyśmy w końcu dobili stówkę. Więc, a na stówkę szykuję coś, taką grę bardzo fajną. Mogę wam zdradzić Bus Simulator. No tą grę, która wyszła nową. I jeśli do końca wakacji będzie 100 subskrypcji, to ją nagram. I może jeśli będzie dużo dobre zainteresowanie, to wtedy zrobimy z niej serię. Teraz będziemy jechać podobno 3 godziny 40 minut, więc no jak dojedziemy do jakiejś stacji, no to tam na stacji zrobimy przerwę. No i zobaczymy, co będzie dalej. Tak a propos jeszcze chciałem wspomnieć o tym, że to w komentarzu piszcie na przykład uwagi, albo na przykład tak jak jeden użytkownik, żebym nagrał więcej Roblox. I Roblox będzie niedługo i to będzie więc mogę tyle powiedzieć, a więcej dowiecie się już niedługo. Więc tak czytam, no nie zdążyłem wyhamować. Czytam wasze komentarze i jak mi się niektóre podobają, albo tak jak mówię, że na przykład do końca dzisiejszego dnia kto napisze komentarz, dostanie ode mnie serduszko i nawet odpowiedź, więc opłaca się. A jeszcze jeśli jakiś komentarz będzie mieć powyżej 10 lajków, łapek, no lajków, no to wtedy z tą osobą może nagram jakąś grę lub jakoś inaczej będziemy, na przykład nagramy film.
No zobaczymy. Jeszcze napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żebym nagrał Eurotrucka multiplayer albo jakąś inną grę. Napiszcie w komentarzu jaką i osoby, które na przykład chcą tą grę, to niech napiszą odpowiedź pod tym komentarzem tak, a osoby, które nie chcą, niech napiszą nie. I kto dotrwał do tego momentu, to niech napisze 6. minuta w komentarzu i ja wtedy mu przypnę serduszko. Tutaj jeszcze, więc chciałbym Wam podziękować za to, że jest nas już dosyć dużo. Znaczy nie jest nas bardzo dużo, ale ten przyrost subskrypcji był błyskawiczny, bo miałem około 15, a tutaj nagrałem jeden film i fajnie, tak. No ale mam nadzieję, że w końcu do 100 subskrypcji, no chciałabym nagrać tą nową grę, bo już raz obejrzałem różne rzeczy i no powiem tak, że ciekawa gra, no i śmieszna, bo w niektórych momentach są śmieszne sytuacje, na przykład jak osoba nie chce się odsunąć od drzwi, ty musisz podejść i osoba, która prowadzi, czyli kierowca, musi podejść do tej osoby i ją przeprosić. Albo można sprawdzać bilety i za osoba, która nie ma, no to wtedy musi zapłacić mandat. I zbliżamy się do stacji. No a na stacji to jeszcze może zobaczymy, czy można sobie jakąś przekąskę kupić. Jedziemy teraz chyba Scanią. Tutaj skręcamy. Ale korek. Jak dojedziemy chyba... Teraz zrobię cięcie, bo nie opłaca się oglądać, jak ja będę jechać, a jeśli na przykład coś się wydarzy, no to wezmę i zobaczycie. Dobrze, no to tutaj się zatrzymam i zrobimy cięcie, a jak będę już blisko, no to wtedy tam wtedy się zobaczymy, więc do zobaczenia. Hej, jestem z powrotem. Ruszamy dalej w trasę. Zostało nam 37 minut. Patrząc na to, jak funkcjonuje ruch, to obawiam się, że będą gdzieś korki. Ale oby nie było. O, dziękuję, że nas pan puścił.
No teraz będziemy jechać. Ta ciężarówka jest dosyć wolna, bo na razie jak najszybciej mi się udało jechać, no to było... O nie, korek. No to było 70 km, znaczy nie, 85 km na godzinę. Jedź, no jedź. Jedź, proszę. Jesteśmy w tej samej branży. Tutaj pewnie remontują jak zwykle dziury. Oni tutaj zawsze remontują. Zawsze jak tędy jadę, to tutaj albo ten pas się zniszczył, albo ten równoległy do tego. No teraz pojedziemy, spróbuję go wyprzedzić. Teraz pojedziemy sobie już do Katowic. Dużo paliwa nie straciliśmy. Ta ciężarówka jest bardzo oszczędna, więc to mi się podoba w niej, no ale jest bardzo wolna. Znaczy nie jest bardzo, ale jak na ciężarówkę, no to jak kiedyś jechałem ciężarówką, no to jechałem 219 ciężarówką, więc teraz jak jadę na przykład taką, która o 90 km na godzinę jedzie, no to to jest dużo. Znaczy mało. A jak jadę na przykład taką, która jedzie 200 albo i 300, no to to jest już dla mnie szybko. Jak na ciężarówkę, bo gdybym na przykład z jakąś wyścigówką, no to oczywiście na przykład taka, która się ściga na wyścigach, no to wiadomo, że dla niej 300 km, no to na godzinę, no to byłoby tak trochę szybko, ale dla osoby, która prowadzi ciężarówkę, no to to jest bardzo szybko, także nierealnie. No i tutaj dojeżdżamy i no zakończymy. Odcinek będzie trwał około chyba 14 minut. Piszcie, czy chcecie więcej odcinków, które mają na przykład, są dłuższe albo krótsze. Muszę wycelować. Dobra. Zgasimy, żeby nie tracić paliwa. I skończyliśmy. Pokaż rezultaty. Zarobiliśmy 3734 euro. To by było na tyle. Zapraszam Was do następnych i poprzednich filmów. Dziękuję.